Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Drax, a to jest kolejny mój vlogowy materiał, w którym opowiem Wam troszeczkę o zmianach na kanale, o tym, co jest nowego, jakie są dalsze plany, więc jeżeli Was to interesuje, serdecznie zapraszam do posłuchania. Jeśli zaś poszukujecie konkretniejszych materiałów, na kanale jest obecnie już masa recenzji. Ostatnio praktycznie każdego dnia wrzucam nowe materiały. Muszę się już zacząć ograniczać w tym momencie, tak coś czuję, bo mam ochotę nagrywać jedną rzecz za drugą, a wiadomo, że przesyt na kanale, zbyt duża częstotliwość chyba też nie jest za dobra. Więc tak jest ostatnimi dniami. I powiem Wam troszeczkę właśnie a propos, co na kanale nowego, co się zmieniło i dlaczego się zmieniło. Otóż przede wszystkim w tym momencie na kanale widzicie nowe logo i nową nazwę. Ja już poprzednio mówiłem w którymś tam vlogu, że zastanawiam się nad tym, czy więcej niż gra to jest dobry pomysł i tak dalej, i tak dalej, ponieważ pierwotnie ta nazwa odnosiła się do troszeczkę innego pomysłu na kanał. Teraz jest po prostu Drax Recenzje. To się może jeszcze w jakimś zakresie zmienić, ale chciałem, żeby w nazwie kanału było to, co najważniejsze, to, co odzwierciedla kanał, czyli kto prowadzi kanał i co jest na kanale. Proste, Drax, recenzja. Jestem Drax, a to są recenzje gier komputerowych przede wszystkim, chociaż od czasu do czasu zdarzy się jakaś recenzja filmu. Natomiast pomyślałem sobie, że już recenzje gier to może troszeczkę za dużo, może niepotrzebne to w nazwie. Zdaję sobie również sprawę, że ta nazwa nie jest jakaś szczególnie oryginalna. Myślałem, główkowałem, mózg mi się mało nie przepalił, ale nic specjalnie oryginalnego nie wymyśliłem. Natomiast z czasem tak mi się wydaje, że do tego Drax recenzji być może jakiś jeszcze dopisek stworzę, coś takiego humorystycznego, może coś indywidualnego, takiego bardziej. W każdym bądź razie nowa nazwa mnie się podoba, ale co jest najważniejsze, nowe logo. Nowe logo jest dla mnie osobiście naprawdę super, więc nowe logo się pojawiło na kanale właśnie w związku z nową nazwą. No i z tym logiem jest tak, że mam je w kilku wersjach, przygotowałem je w kilku wersjach, bardzo jestem z nich zadowolony. Natomiast w tym momencie na profilu facebookowym jest jedno, a inne jest na kanale właśnie YouTube głównym. Ta wersja, która istnieje obecnie na kanale, czyli czarno-żółta, z tam lekkim akcentem białym, to jest coś, co zasugerował mój znajomy. Ja pierwotnie zupełnie do koloru żółtego się odnosiłem sceptycznie, ale po chwili stwierdziłem, że to wygląda naprawdę super. W ogóle każdy rodzaj napisu jasny, bardzo jasny, czyli biały, żółty, dobrze wygląda jako miniatura tutaj na YouTubie, kiedy gdzieś się pojawia mała ikonka. Natomiast miałem wersję z ciemniejszym napisem i one jako miniatury wyglądają beznadziejnie, więc stąd taka decyzja.
Natomiast mam jeszcze kilka wersji tego logo. Pierwotnie miało być czarno-czerwono-białe i ono wygląda naprawdę interesująco, natomiast odłożyłem je na później. Mam taką wersję właśnie też z niebieskim akcentem i białym napisem, którą widzicie na profilu facebookowym, więc tak to wygląda. Nawiasem mówiąc, profil facebookowy mnie niemile zaskoczył pod tym względem, że nie da się zmienić w tym momencie już nazwy linku. W ogóle ten system Facebooka, tworzenia stron, fanpage'y na Facebooku jest jakiś porypany. Można zmienić nazwę, zanim się osiągnie 200 bodajże lajków, potem się nie da. Poza tym różnie to bywa, czasem jest tak, że jest nazwa Facebook slash i nazwa właśnie wpisana, nazwa tego kanału, tego profilu. Czasami jest tak, że jest z dopiskiem jakichś cyferek, a to zależy od tego, czy to jest strona społeczności, czy tego, czy tamtego. To jest tak wszystko pogmatwane i co pewien czas jest zmieniane przez twórców Facebooka, że ja uważam, że to jest zupełnie poroniony pomysł. W każdym razie nie mogę zmienić linku i to mnie troszeczkę martwi. Ale tak sobie pomyślałem, że można to na razie zignorować w przyszłości, jeżeli okaże się, że kanał będzie naprawdę potrzebował solidnego, konkretnego profilu facebookowego, wówczas być może założy się nowy, a przy odpowiedniej liczbie subskrypcji szybkie zdobycie dużej ilości lajków na kanale, na nowym profilu facebookowym być może nie będzie problemem. Tymczasem profil facebookowy pełni tylko taką funkcję pomocniczą, dodatkowe źródło, gdzie można być informowanym o nowych materiałach, także tak to wygląda. Kolejna rzecz, którą się ostatnio zajmuję, to obróbka dźwięku i staram się tutaj w jakiś sposób ten dźwięk podrasować. Mikrofon mam całkiem przyzwoity, nie jakiś super ekstra, ale całkiem dobry. Dźwięk jest całkiem dobry przy nagraniu takim o na sucho. Ja jedynie przez większość czasu jedynie odszumiałem praktycznie wszystkie recenzje, jakie macie tutaj wstecz na kanale, to są tylko odszumione. To jest czysty dźwięk, tak jak idzie z mikrofonu. Natomiast ostatnio zacząłem kombinować nad tym, żeby poprawić troszeczkę, uwydatnić ten głos, zrobić go taki bardziej radiowym. No i tutaj zacząłem bawić się w podbijanie basu, zmniejszanie basu, podbijanie sopranu, zmniejszanie sopranu. A że nie jestem specjalnie w tym doświadczony, więc na razie te eksperymenty różnie wychodziły. Obecnie jedynymi materiałami, które są podrasowane i w jakiś sposób właśnie coś przy nich grzebałem, to jest recenzja White Knight oraz recenzja Heroes of the Storm, a także ten materiał, który w tym momencie słuchacie. Każdy z nich ma troszeczkę inne ustawienia i zobaczymy, czy tym razem właśnie w ramach tego vloga po obróbce, czy będę w pełni zadowolony, Wy też przesłuchajcie te materiały, porównajcie sobie z materiałami którejś z recenzji, ale recenzji nie tych na żywo z gameplayem, tylko tych recenzji, które nagrywam osobno głos, ponieważ w przypadku, kiedy nagrywam podczas gameplayu, nie mam możliwości obrobienia tego dźwięku, więc nawet go nie odszumiam, a tym bardziej nie bawię się w żadne podrasowanie. Natomiast możecie porównać sobie z jakimiś recenzjami typu recenzja Homeworlda na przykład i ocenić, która wersja jest najwyraźniejsza, której wersji najlepiej się słucha. Ja w tym momencie jedynie w programie Audacity, darmowym programie Audacity nagrywam i obrabiam dźwięk, więc w tym programie na tyle, na ile mam jakiekolwiek opcje, to mogę po nagraniu ten dźwięk odszumić, mogę coś tam w nim zmienić, natomiast nie mam żadnego zewnętrznego sprzętu typu konsoleta, żebym mógł na bieżąco ten sygnał, który idzie z mikrofonu, przetwarzać. Gdyby ktoś był ciekaw, mikrofon, jaki posiadam, to Sin 7 M-Pod. To jest mikrofon pojemnościowy na USB. On kosztował w momencie, kiedy go kupowałem, coś trochę ponad 200, więc to nie jest taki super profesjonalny sprzęt, jakiego używają więksi youtuberzy, ale z drugiej strony ja z niego jestem relatywnie zadowolony. Na pewno to jest dużo lepszy mikrofon niż takie mikrofony za kilkanaście złotych, takie mikrofony, jakie macie w zestawach słuchawkowych i tak dalej, i tak dalej, których używa się często do komunikacji, na przykład na TeamSpeaku czy innym komunikatorze w grach. Więc ten mikrofon ja sobie chwalę, natomiast ostatnio mam taką potrzebę zmieniania i poprawiania tego wszystkiego, co robię. Cały czas staram się jeszcze coś tam z tego wycisnąć, dlatego właśnie kombinuję, co można jeszcze zrobić z obróbką tego dźwięku, żeby był troszeczkę lepszy. Cóż jeszcze? Z drobnych zmian wprowadziłem taki system opisów przy grach, że w nawiasie kwadratowym dodaję gatunek, do którego dany tytuł należy. Może to troszeczkę Wam pomóc w odnalezieniu interesujących Was gatunków, klimatu, tematyki danej produkcji, bo po samym tytule często nie wiadomo, co to właściwie jest. Poza tym liczę na to, że być może wyszukiwarka YouTube'a troszeczkę lepiej będzie na to reagować i być może przy wyszukiwaniu właśnie tych tematycznie po gatunkach danych gier, być może te filmy będą znajdowane, chociaż tutaj nie mam pojęcia. Szczerze powiedziawszy, cały czas próbuję jakoś jeszcze zoptymalizować te nagrane materiały pod kątem tego, żeby były w miarę dobrze wyszukiwane, ale wiadomo, że YouTube jest tak perfidnie skonstruowany, iż promuje materiały, które już mają dużo subskrypcji, promuje materiały z kanałów, które mają dużo subskrypcji, promuje materiały, które już zostały wiele razy obejrzane, więc trudno w tym momencie się przez to wszystko przebić, aczkolwiek mam nadzieję, że jakość materiałów i ich tematyka, to w jaki sposób tworzę te filmy, zainteresuje osoby, które wpadną na to i być może to się jakoś rozwinie. Ja osobiście uważam, że na polskim YouTubie brakuje takich dojrzałych recenzji, takiego dojrzałego podejścia. Mam nadzieję, że to się Wam spodoba, mam nadzieję, że to przyciągnie nowych odbiorców. Zobaczymy, zobaczymy. Ja na razie dla przyjemności i dla frajdy to wszystko tworzę, ale wiadomo, że człowiek patrzy zawsze, ile osób obejrzało mój materiał. Zawsze sprawdzam to, praktycznie każdego dnia wchodzę, czy jest już coś nabite, czy już ktoś coś więcej obejrzał. Nie chodzi tutaj o żadną kasę, tylko chodzi o po prostu sam fakt, że kiedy coś tworzymy, no to chcemy siłą rzeczy, żeby to ktoś, prawda, zobaczył, skomentował jakoś pozytywnie i tak dalej, i tak dalej. To nas cieszy, to sprawia, że mamy dalszą motywację do jakiejś pracy nad tym materiałem. Mam nadzieję, nawiasem mówiąc, że nie słyszycie tego ujadania za oknem, już mnie powoli trafia, pies sąsiadów po prostu wariuje i ja praktycznie od rana starałem się ten materiał tutaj w ciszy, w spokoju nagrać, ale widzę, że się nie da po prostu, to jest niewykonalne. Chyba odstrzelę tego psa, nie wiem, po prostu masakra. W zasadzie to jest tyle, jeśli chodzi o informacje związane ze zmianami na kanale. Pamiętajcie, że ja bardzo się cieszę z każdego waszego komentarza, zwłaszcza pozytywnego, <laughs> z negatywnych mniej, ale generalnie pamiętajcie, że jeżeli oglądacie moje materiały, to jeżeli coś wam przyjdzie do głowy, jeżeli po prostu się podobało, napiszcie to, napiszcie, po prostu dajcie znać. Pamiętajcie, że jest ten system związany z ocenianiem w sensie łapka w górę. Używajcie tego, jeżeli tylko coś obejrzeliście i było spoko, było fajne, dajcie tą łapkę w górę, to się zawsze bardzo liczy, więc ja to wszystko doceniam. No i jeżeli macie taką możliwość, to prześlijcie informacje o tym kanale, gdzieś tam u siebie wrzućcie na Face'a, gdzieś tam wrzućcie, gdziekolwiek się udzielacie, polećcie, będę bardzo za to wdzięczny. Teraz jest naprawdę taka krytyczna faza dla tego kanału, ponieważ jest jeszcze tak mało osób, że trzeba z tym dotrzeć gdzieś tam do nowych osób, żeby to się zaczęło rozprzestrzeniać. Ja wtedy będę miał więcej powera do tego, żeby robić coś więcej. Będę czuł, że to wszystko ma sens, więc to jest dla mnie bardzo ważne i bardzo się cieszę zawsze, jeżeli słuchacie, komentujecie, udzielacie się, piszecie mi czasami na privie i tak dalej, i tak dalej. Także wielkie dzięki. Tymczasem, żeby nie przeciągać, to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, dalsze propozycje, uwagi i tak dalej, komentujcie, dajcie znać. Tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!